Życie łączy się z rozwojem. Bez rozwoju jego bieg jest podejrzany. Dotyczy to nie tylko przyrody, dotyczy to również strefy ducha. Program Droga Duchowego Życia stworzony został właśnie z myślą o duchowym postępie, rozwoju, wzroście. Od duchowego dzieciństwa do duchowej dojrzałości.
W tej części omówimy zadania i przedsięwzięcia, które łączą się z częścią seminarium pierwszego zatytułowaną Świadomy. Otóż w ramach zadań do wyboru po pierwsze, wybierz urywki Biblii do swoich spotkań ewangelizacyjnych. Szperaj w Biblii. Wybierz to, co Tobie odpowiada w tym procesie najbardziej. Drugie zadanie. Zidentyfikuj przeżycia, własne przeżycia, najbardziej nadające się do wykorzystania w Twoim świadectwie o zbawieniu. Może to być na przykład, jak w przypadku moim, nieuchwytność wiary, nawyk kłamstwa, lęk, krzywda, przebaczenie, cuda, odczucie gniewu, cokolwiek, co rzeczywiście jest Twoim przeżyciem. Zadanie trzecie do wyboru. Zidentyfikuj osoby, które mógłbyś doprowadzić do wyznania wiary. Czwarte zadanie do wyboru. Zapoznaj się z materiałami pomocniczymi seminarium pierwszego, takimi na przykład jak gawędy biblijne, albo Chcę przyjąć chrzest, albo W co wierzymy. I piąte zadanie do wyboru. Zgłoś pomysły do ulepszenia materiałów Droga Duchowego Życia. To jest zadanie, które nam pomoże uczynić nasze programy jeszcze lepszymi w przyszłości. A teraz przejdźmy do przedsięwzięć. Umów się z kimś na wspólne czytanie Nowego Przymierza. Mogą to być na przykład osoby, które już pojawiły się w Twojej wspólnocie. Inne przedsięwzięcie. Przerób gawędy biblijne z osobami zainteresowanymi. Mogą to być też osoby, które pojawiły się w Twojej wspólnocie.
Kolejnym przedsięwzięciem może być próba przygotowania do chrztu osoby pragnącej się ochrzcić. Możesz ją przygotować w oparciu o rozważanie „Chcę być ochrzczony”. Takie rozważanie również możesz poprowadzić z osobą, która bywa w miarę regularnie w Twojej wspólnocie. Dalsze przedsięwzięcie. Dołącz do prowadzących spotkania grupy pierwszego kontaktu, jeżeli taka jest w Twojej wspólnocie. Tą sprawą zajmuje się inne nasze seminarium Znajomości dla wieczności lub Minuty na wagę wieczności. Ale szukaj zaangażowania w obrębie wspólnoty, w której jesteś. Na zakończenie słowo o materiałach. Mam nadzieję, że macie już przekład literacki Biblii wydanej przez Ewangeliczny Instytut Biblijny. Mam też nadzieję, że macie przekład dosłowny w wersji elektronicznej bądź tradycyjnej, a przynajmniej, że macie Nowe Przymierze. Zapraszam też do wykorzystania takich rozważań jak Chcę przyjąć chrzest, gawędy biblijne. Zapraszam do tabeli Rozwój dziecka, jeśli zajmujecie się nauczaniem bądź ewangelizowaniem dzieci. Tam znajdziecie niesamowite, niesamowicie ważne szczegóły dotyczące rozwoju dziecka. Na koniec też zapraszam do zapoznania się z opracowaniem W co wierzymy. Ono w jakiś sposób też da nam do myślenia i przybliży nam pewne ważne prawdy, streszczenia pewnych ważnych zagadnień biblijnych, mających znaczenie dla duchowego życia. Na tym zostawiam Was. Życzę Wam owocnej pracy. Życzę Wam entuzjazmu. Zapraszam na kolejne spotkania. Do zobaczenia i do usłyszenia.